No. Listen, y'all. These kids wanna act up in school, wanna go to school and embarrass you, wanna make like they ain't got no home training. So I told my son, don't go to school and embarrass me no more.
Pijecie piwko?
I give you anything you want. I discipline you.
Nie.
But you're gonna embarrass me like this? No, so now I'm gonna cut his hair, send him to school with a bald hair.
Zbieramy butelki na zwrot. Po ile taka jedna butelka? pięćdziesiąt groszy, złotówka. Pięć butelek, pięć złotych. Fajna akcja, dobra akcja. Wszystkiego dobrego.
Don't, don't embarrass me. I told him, don't embarrass me. No.
Siema, chcecie kupić dżes?
Powaliło cię? Słuchamy tylko rock'n'rolla. Właściwie chodzi. Przedstaw się, kim jesteś, skąd pochodzisz?
I won't ever in my life, ever
Trochę marychy?
humiliate my own D N A on a social media network. I've seen a lot of parents do that, and it actually made me cry.
Nie palę tego gówna. Ale życzę ci powodzenia.
Humiliation can cause suicide and depression.
Może w końcu kiedyś znajdziesz klienta.
Come on, I'm twenty-six and I know better than that. Come on, y'all.
Dobra akcja.
I, I do not respect that.
Fajna akcja.
Everybody have their own opinion. The people that might get mad with this video is the people that probably already embarrassed their child.
Smacznego.
You can't, you can't discipline your child in their room. Take something away from them. If they act up, what, what my sons...
O, dzień dobry. Jak pan się nazywa?
Skąd jesteś? Skąd jesteś?
Z Łodzi.
Byłeś kiedyś w Malborku? To prawda, że to jest największy zamek na świecie?
Nie. Największy zamek w...
Coś, coś mówiłeś o Mongolii.
Tak. Tak.
Jak tam jest?
A wie pan, to i owo.
Jak tam z kasą?
Sporo...
Kasą.
Kiep...
Kasą. Jak tam z kasą?
Kiepsko.
Słuchaj, masz to pięćdziesiąt złotych. Kup mi cztery piwa, trzy dla ciebie, jedno dla mnie. No zapierdalaj, mam za dziesięć minut pociąg.
I love you too.
Am, proszę. O, i reszta dla pana. Niech pan nie zapomni.
Ile? Ja ci dałem pięćdziesiąt złotych? Nie, zapomniałem. Dobra, słuchaj młody. Mam za dziesięć minut pociąg.
Już tu spokojnie.
Chyba że pojedę o osiemnastej, jak wolisz. Jak sobie życzysz.
Pan jedzie, nie ma co.
Dobra, słuchaj, ja jestem, ja jestem stąd. Jestem z Międzyzdrojów. Moja cała rodzina, siostra, siostrzenica, matka, siostra, wszystko. Wszyscy tutaj mieszkają. A ja mieszkam na wsi.
Co robimy w końcu? Jedziemy gdzieś, coś robimy, coś kminimy?
Jakby co, to ja mam, mi się to stało przez jagody.
Czy
Tutaj.
O Jezu. Jagoda ci to zrobiła?
Się, mnie, tak, byłem na jagodach. I mi, takie ręce mam teraz też przez jagody.
O. Jak mój dziadek.
Masz takiego młodego dziadka? Dobra, słuchaj, ja ani razu w życiu jeszcze narkotyków nie brałem.
Wow.
Słuchaj, papierosa raz paliłem w wojsku. Tylko jednego. Potem już nie palę. Oj. Dobra, młody, słuchaj. Jak tam stoi z kasą? Jak tam z kasą? Wal.
Słabo, chodzę do pracy.
Serio słabo? Słuchaj, mam...
Ale po co? Nie, niech pan mi nie daje.
Nie.
Niech pan mi nie daje.
Nie. Jak dają, to nie... To nie...
Nie!
Młody, młody, nie dziękuj. Kiedyś zwrócisz to dobro światu. Słuchaj, młody. Masz, słuchaj.
Ale ja nie zjem, nie, nie zjem tych pasztecików.
Młody! Te dwie szynki dla ciebie.
Ła!
I won't cut your hair, son.
Siema.
Now go play.
Wszystkiego dobrego, młody.
Wszystkiego dobrego.